Dzień dobry, unturnedowe świry. Oto jestem ja, po krótkiej przerwie, kilkudniowej, ale wróciłem sobie na Unturnova. Ja myślę, że nie będę przedłużał, biorę tylko ze sobą jakieś ammo i lecimy sobie od razu na jakiegoś pierwszego rajdzika. Myślę, że dzisiaj sobie pójdziemy już na jakąś inną mapeczkę. Pochodzimy chwilę na pierwszej, pójdziemy na jednego rajda, może max 2 na pierwszej i pójdziemy sobie na drugą mapkę. W późniejszym czasie odblokujemy ją sobie po prostu, bo chyba już czas najwyższy, żeby ta pierwsza się nam aż tak bardzo nie nudziła. No to co, ja lecę i widzimy się na rajdziku. Dobra, ja sobie tutaj śmigam po okolicy, lutuję sobie jakieś różnorakie fajne rzeczy. Oczywiście pistolka sobie zbieramy, no bo jest do tego questa, więc oczywiście się przyda, ale tak wszedłem sobie na ten rajdzik i widzę, że jest tak jakoś strasznie pusto, nikogo tu nigdzie nie widzę. Tam widzę, że ktoś przy trainie jest. Dobra, pójdziemy zaraz w stronę traina. Tu chyba jest pusto, dobra. Idę tam wtedy na train. O, dobra, tutaj sobie znajdujemy pepeszkę. PP, PP, to nie PPH, pepeszka, niczym z DayZ, ale tak mi się jakoś powiedziało. Nie wiem, gdzie był ten ziomek, on mi gdzieś całkowicie wyparował. Oho, jest tu pode mną. Elo? Dobra, mamy cię, gościu. Uuu. Miałeś parę fajnych rzeczy, muszę to przyznać. Dobra, sprzedałem parę rzeczy, zarobiłem troszkę sianka. Sprzedam jeszcze tego Mosina. Ogólnie to stwierdziłem, że w sumie to wyjście... To po prostu sprzedałem itemki, żeby sobie troszeczkę dorobić. Bo się siano przydaje, a na tej pierwszej mapce naprawdę jakoś tak łatwo się łatwi siano. Więc idę jeszcze raz, teraz już idę po itemy na questa dozbierać. I będziemy sobie otwierali nową mapę, więc to jest nasze ostatnie wyjście na tą pierwszą mapkę. Zobaczymy, co się tutaj ciekawego jeszcze wydarzy. Jest tu ktoś. Oho, siema. Szybka akcja, reakcja, gościu. Ja w ogóle wciąż, mimo tego, że poszedłem sprzedać trochę itemów, to i tak mam pełny plecak. To jest problem, brakuje mi jakiegoś porządnego plecaka w końcu, no. Kask mam lepszy, wylany w sumie w kaski, okej. To mi tak naprawdę nie jest jakoś bardzo potrzebne, briki mogę wziąć. Resztę rzeczy musiałbym sobie ułożyć tak, żeby mi nie przeszkadzały, żebym mógł ewentualnie gdzieś tam sobie powrzucać te bronie. Może w sumie mogę załadować jakieś magazynki, to od razu to zrobię, żeby był porządek. Połączmy sobie wszystko ze sobą, żeby tutaj, że tak powiem, nie zaśmiecało. Cyk, cyk. Jest tu. Leży? To nie jedyny gościu. Gdzieś tu jeszcze jest ktoś. Kurde. Gdzie? Czyżby w budyneczku? Oho.
Leży, dobra. Nice'u. Idzie ktoś jeszcze. Wyjdzie chyba stąd, co? Nie wiem, ale gdzieś mi tutaj tupczy, tupczy. Chyba od zewnątrz jest, co? Gdzie ty jesteś? O kurde! Jak ty tam żeś na tą lampę, gościu, wszedł? Ja nie mam pojęcia. Chłop miał stilkę, dobra. Co on tutaj miał? Oj, oj, oj. Ajaja, jak to się mówi, ajaja. Zbieramy parę tych fajnych rzeczy. Miał stileczkę. Nie wiem, czy stilka tutaj jest jakoś super potrzebna. Oni wszyscy mają dużo rzeczy, których ja potem nie mam gdzie schować. Wypad, gościu. Nie ma mi tutaj wchodzenia, kiedy ja lutuję. Proszę nie przeszkadzać. Powiem wam, że pompa jest trochę OP, naprawdę. <laughs> Mam takie dziwne wrażenie, że pompa jest OP. Dobra, kałach jest na pewno dużo warty. Lutuje mi coś gdzieś tu. Resztę itemów ktoś zebrał. No ładnie, ładnie. Tylko gdzie ty możesz być teraz, gościu, co? No właśnie tutaj możesz być, siemanko. Co ty miałeś? Tego PP, tak? No dobra, mi jakoś bardzo na tym nie zależy tak naprawdę. W sumie te magii do kałacha mogę na razie wyrzucić i mogę iść po drugą pompę. Bo druga pompa mi się przyda do questa, więc się na nią szybciutko cofam. Jest tu kolejny gościu. No pa, co się skitrał gość. Pytanie za milion punktów, gdzie się typ podział. Mam nadzieję, że tutaj nie zbiera sobie teraz broni jakiś. Tam pozostałych ze mnie, czy z kogoś innego. Dobra, widziałem kolejnego gościa. Z pompą. Wiem, gdzie jest, wiem, gdzie jest, dobra. Elo. <laughs> Dobra, mamy cię znowu po raz drugi. I ty miałeś kolejną pompę. Czy mi ta kolejna pompa będzie potrzebna? W sumie mogę ją wziąć, bo jedną bym sobie zostawił. Dobra, więc wyrzucamy to i biorę po prostu pompę. Pompę, pompeczkę. Ammo do pistola nie jest jakoś super potrzebne. Wolałbym sobie wziąć w zapas to, te rzeczy do kilofa. Znaczy do kilofa, do kałacha. Bierę to i spadam już stąd, czas najwyższy, bo zaraz naprawdę mnie ktoś zabije, limit szczęścia się wyczerpie. Ja mam bardzo dużo itemów na sobie, więc nie ma co, że tak powiem, ryzykować. Okej, sytuacja wygląda tak, że mam wszystkie potrzebne rzeczy do tego, żeby pójść już na drugi level. Jak widzicie, nawet mi zniknęły quest, bo już wszystko mam wymagane. Chciałbym zobaczyć, co jest mi potrzebne, jakbym chciał tutaj sobie podbić level sklepu z ciuchami. Okej, on nie ma do mnie rzeczy, tak? Dobra, czyli my musimy najpierw mimo wszystko odblokować kolejny raid. No to dobra, no to lecimy do pana generała, czas najwyższy, nie ma co już tak długo siedzieć na tej pierwszej mapie. No i jest, mamy expa, musieliśmy zebrać tylko 2000, więc dużo mi nie zabierze. Dwa Remingtony, dwie CZ-y, dwa pistole. Ciarara, dawaj tego questa. Level drugi, dobrze, trzy wepry. W sumie mogłem je zostawiać. I Moziny. No dobra, no jakoś to zlutujemy. Mamy w takim razie drugi quest. Okej. Ja idę sobie się na chwilę do domku, w sensie do mojego apartamentu ogarnąć i widzimy się zaraz na kolejnym rajdzie, na kolejnej mapce.
Dobra, ogarnąłem się przed kolejną wyprawą, załatwiłem wszystkie ważne rzeczy. Myślę, że możemy w końcu się wybrać dalej. Na dodatek jest noc, więc będzie śmiesznie. Mam oczywiście moją ulubioną mapę Interchange. Zapomniałem, który point to który point. A to jest wejście od lasu. O, zmienili wejście. To jest wejście w ogóle teraz z innej strony, z tego co widzę. Oj, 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 to Interchange się trochę zmieniło. To dość ciekawe, bo jesteśmy teraz na jakby zapleczu tego budynku. Czegoś takiego nie było. Widzicie, widzicie. Ja tego nie znałem. Mam nadzieję, że chociaż coś tam widzicie na ekranie. Nie chciałbym jakoś wam za bardzo rozjaśniać tej gammy. Chociaż może lekko wam podciągnę. Dobra, minimalnie wam rozjaśniłem ekran, żebyście widzieli coś więcej. Widzę, że jest tutaj teraz kilka nowych stref, dużo kontenerów jakby za całą tą halą, galerią, czy jak to nazwał, tak nazwał. No bo to wygląda na taką galerię po prostu. Scope'a sobie nie użyję, no niestety nie posiadam noktowizji, scope mi się będzie na gammie bugował. Muszę sobie poradzić bez. Dlatego będziemy sobie tutaj na chillku na razie zbierali ammo i tego typu rzeczy. Heavy Rig to jest... Okej, dobra. To nic dalej dobrego, nie biorę tego. Chciałbym te lepsze backpacki tutaj znaleźć. Liczę na to, że na interchange'u uda mi się coś takiego odkopać teraz. Tam pamiętam, że były militarne namioty. Ciekawe, czy są dalej, bez zmian. No jak na razie to znajduję tylko samą amunicję. Tutaj widzę, że samego budynku, samej jego struktury nie zmienili. Zmienili... <laughs> Żarcik, żarcik, bo się troszeczkę zamotałem. Zmienili teren dookoła budynku. W środku widzę wszyściutko tak samo. Za wiele się tutaj nie zmieniło, ale powiem wam, że jest pusto. Nikogo tutaj jeszcze nie mogę na tym interchange'u znaleźć. A to dość dziwne, bo zwykle to była totalnie mapa PvP. Już tutaj jestem, to może sobie pozbieram jakieś te mebelki do mojego pięknego mieszkanka, pokoiku. Ja coś poustawiam na dole. Oho, idę na kolejną półeczkę tutaj i mamy Mozinka, którego też byśmy chcieli przygarnąć i musimy coś wyrzucić z fajnych rzeczy niestety. Meblowych, że tak powiem. Także tak, bierzemy na pewno Mozinka, bo Mozinek będzie nam potrzebny. Oho! Leży. Oh, shit, bro. Hello, meine Freundin. Czy ty miałeś jakiś lepszy backpack? Czy to jest lepszy backpack? Powiedz mi, że to lepszy backpack. Nie, to jakiś hełm rozjebany, no. Dlaczego wy nie macie dobrych backpacków? Co to za bronie mają być? Ja sobie chciałem mebelki pozbierać, a teraz muszę przez was wychodzić z jakimiś Hajsowatymi broniami, kappa. No nic, no i się udało. W końcu znaleźliśmy jakiegoś fana. Fana. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem. Nie wiem, dlaczego powiedziałem fana naprawdę. Dobra. Teraz w sumie mam lekki problem, bo nie bardzo wiem, gdzie mam iść, żeby się wrócić. I gdzie jest NPC do powrotu. To trochę tak wygląda, jakbym mógł tutaj być, ale nie musiał tutaj być. O jest, siema panie Iwanie. Dobra, już będę wiedział na przyszłość, gdzie chodzić. AKS to oczywiście sprzedajemy. Moziny, w sumie... A nie, dobra, zostawię te dwa Moziny. Mozin. Tego AKS-a sobie zostawię, bo on fajny, zmodowany, więc lepiej sobie go odłożyć. No dobra, idę do apartamentu odłożyć itemki i skoczymy jeszcze raz na interchange'a chyba. Zobaczymy, czy to będzie jeszcze w tym odcinku, czy nie w tym odcinku. Dobra, no to wchodzimy. Wchodzimy one more time na interchange'a, wejdziemy znowu tym wejściem od skałek. Ono nie jest wcale takie złe. To jest to wejście tutaj. Widzę, że je po prostu trochę przesunęli, żeby nie było tak całkiem na wejście do środka, żeby ludzie aż tak bardzo nie kampili. Tym razem interchange'a możecie sobie zobaczyć w dzień. Możliwe, że niektórzy z was jeszcze nie widzieli go. Dobra, tak na chwilę zwolniłem, żeby zobaczyć, czy ktoś tupa w okolicy, czy nie. Możecie sobie obczaić w dzień. Ja już tutaj kiedyś zresztą byłem, grałem. Niektórzy pewnie z was widzieli. Super, lubię takie wejścia. Wchodzę, od razu dwie bronie. I tu już jest grube sianko zarobione na tym interchange'u. Nie wiem, dlaczego tak mało ludzi teraz jakoś wyjątkowo jest dzisiaj. Co to się z nimi stało wszystkimi? Ale się nie przejmujemy. Tak położę głupio, bo się odsłaniam strasznie na plecy. Ale obczaić sobie chciałem, czy ktoś tutaj idzie, czy nie. Holy fuck man, telewizor. Telewizor trzeba wziąć. Półkę na trofea też by się przydało wziąć. Faktycznie bym sobie teraz zakosił trochę mebli. No to chyba stary telewizor taki. Powiem wam tak, słyszę tutaj gdzieś strzały. Nie wiem, czy to z tyłu, czy na dole. Ale gdzieś tak od pleców. Oho! Jeden gościu zabity, nie wiem, czy jest coś więcej. Siema. Nko? Czy to jest jakiś większy plecak? Nie wiem, nie. Ludzie, co jest z wami nie tak? Dajcie mi w końcu jakieś ciuszki dobre, fajne, no. O, toż to jest większe. To jest takie samo, takie już miałem. Lipton trochę, dobra, ale mamy zdobycz jakąś. No i cyk, powrocik. Mamy tutaj sobie AKN-a, może sobie go zostawię i naprawię. Ma jakieś tam ulepszenia, coś się może z tego przyda. Oczywiście Mosin, kolejny AKS. To już sobie pójdę sprzedać, żeby zarobić pieniążki, bo dwa Mosina na questa odłożyłem. Mi są potrzebne te wepry śmieszne, których w sumie teraz nie mogę nigdzie zlutować. No nie pomyślałem sobie o tym, żeby sobie je nafarmić. Zapomniałem, w sensie nie pamiętałem, że one są na kolejnego questa. No to co, no to sprzedam sobie po prostu AKS-ika i sprzedam sobie Mosina, zarobimy sobie pieniążki, 22 tysiące na koncie, to już taka fajna sumka się powoli tutaj robi. Tak na koniec mogę wam jeszcze powiedzieć, może wyjaśnić też, nie wiem, czy nie wrzucę tego na początku, czy coś, ale ogólnie może niektórzy z was będą ciekawi, że hej, dlaczego nie ma obecnie survivalu zwykłego? A ja wam mogę powiedzieć tak, znudził mi się, ok? Jak wróciłem po tym pierwszym wipe'ie na S6, pograłem tam z ten tydzień, naprawdę dużo grałem, bo tam razem z 40 dobrych godzin przynajmniej przegrałem na tym wipe'ie na samym początku. No i wtedy wyjechałem i mi się trochę znudziło. Jak wróciłem, pełno baz, pełno freezów. Zaprzestałem, potem też robiliśmy serwer Minecrafta, więc na niego poświęciłem coraz więcej czasu i coraz mniej mi się chciało, że tak powiem, siedzieć na uncie i tryhardować znowu. Znaczy tryhardować, no spędzać dużo czasu, tam farmić ceki i inne tego typu rzeczy. No i w końcu doszło do tego, że tam nas chyba porajdowali, plus też zniknęła baza wczoraj czy przedwczoraj, więc mój etap z S6 jest raczej skończony. Jeżeli będziemy znowu teraz grali na survivalu, to są trzy opcje. Albo zmieniam serwer, albo idę na wanilkę, albo czekam do wipe'u na PS, a w tym czasie gram sobie Tarkowa, znaczy Tarkowa, Unturnova i tego typu podobne mody. Także może wam wrzucę ankietę na społeczność, zobaczymy. Do usłyszenia, dzięki za oglądanie tego Unturnova. Muszę wam powiedzieć, że mi się naprawdę na nim fajnie gra i dlatego go się ostatnio też tyle pojawia. Na koniec mogę jeszcze wam pokazać, jak sobie ustawiam telewizor na moim pięknym apartamencie. I cyk, proszę bardzo, jaka piękna plazma.